Cześć, y, chciałem przesłać najserdeczniejsze życzenia dla y, Wojtka y, Wowo Nowaka z Gliwic o niku Wowo Gruby King. Em, Życzę, abyś posiadał w życiu zawsze dużo sarkazmu, ironii, poczucia humoru i dobre, dobrego psychologicznego wyczucia co do ludzi i umiejętności, jak z nimi rozmawiać. Em, oczywiście też prawdziwych przyjaciół i jak mówię, dużo pieniędzy, bo to jest w czasach najważniejsze. Oraz e, mm, tego, abyś mm, umiał jeszcze w lepszy sposób spławiać natrętne i mącące osoby, a osoby, które są ci życzliwe, byś umiał je umiejętnie kaptować i, e, i żebyście mieli, mieli obopólne korzyści. Trzymaj się, cześć.